Dzień dobry. W poprzednim odcinku mówiłam Państwu o tym, że w niektórych przypadkach jest niezbędny wyrys z mapy ewidencyjnej. Dzisiaj chcę powiedzieć, jakie to są przypadki. Tak jak wiecie, ja pracuję typowo na rynku łódzkim i w naszym województwie najczęściej są dwa przypadki. Wiem, że w Mazowieckim, w Warszawie wyrys z mapy tak naprawdę jest zawsze brany, zawsze urzędnicy go przygotowywują. Najczęściej czeka się na to stosunkowo niedługo, bo około dwóch tygodni, gdzie w naszych łódzkich urzędach czasem się czeka dłużej, w zależności w którym urzędzie. Bowiem tak, wyrys z mapy niezbędny jest wtedy, jeżeli macie Państwo dużą działkę, którą żeście podzielili i chcecie teraz sobie tak jakby sprzedawać po kawałeczku, czyli kawałki tortu dajemy komuś innemu. To ten nowy kupujący, jak sobie odkroi ten kawałek tortu, e, musi założyć dla niego księgę wieczystą. Wtedy jest niezbędny taki wyrys właśnie z mapy ewidencyjnej. Drugi przypadek to wtedy, gdy w księdze wieczystej mamy na przykład powierzchnię, teraz mówię czysto hipotetycznie, trzy tysiące pięćset metrów, natomiast w wypisie z rejestru gruntów jest na przykład trzy tysiące pięćset czterdzieści pięć, czyli jest błąd. Wtedy też jest niezbędne wyciągnięcie takiego wyrysu z mapy ewidencyjnej. Tak jak powiedziałam, na taki wyrys się czeka mm, nieraz długo, kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a nie pięćdziesiąt, więc myślę, że warto sprawdzić sobie, zanim Państwo zaczniecie sprzedawać nieruchomość, czy ten wyrys będzie potrzebny, czy nie. Kolejnym ważnym też, myślę, kolejną ważną informacją dla Państwa jest to, że najczęściej taki wyrys czy wypis z rejestru gruntów ważny jest trzy miesiące. Tak notariusze raczej biorą pod uwagę aż tylko taką odległość, więc proszę też nie przesadzać i nie pobierać tego dokumentu wcześniej, ponieważ no, mija się to jakby z celem, tak? Bo nie wiecie Państwo, kiedy ten kupujący będzie i kiedy jakby dopniecie transakcję. Więc cóż, dzisiaj życzę miłego popołudnia. Mam nadzieję, że troszeczkę coś Państwu powiedziałam. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku.